Cudowna wiadomość, chyba cudowna wiadomość. Podobno dzisiaj widziano pierwszą koparkę na skrzyżowaniu koło Makro w Sosnowcu. Dlatego też jadę tutaj yy, obejrzeć, jak to wygląda na dzisiaj, na dziewiątego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jak ta sytuacja wygląda. No jestem bardzo, ale to bardzo ciekaw. Niestety zastawia mi wszystko ciężarówka. Korek tradycyjnie już od węzła z ulicą trzeciego maja. Nie widzę tutaj jakichś oznakowań, wielkich żółtych tablic, a myślę, że takowe powinny się nam tutaj pojawić. Więc jak na razie po drodze żadnej wzmianki o, o remoncie. Natomiast zwróćmy uwagę, w tym momencie nie widać tutaj tak naprawdę żadnych, e, żadnych prac, żadnych zmian w organizacji ruchu.
A i to jest to miejsce, które generuje ogromne korki. Jakie te korki będą, jeżeli faktycznie to skrzyżowanie się zamknie? A powiem Wam, że organizacja tego remontu, jak na tą chwilę, bardzo, ale to bardzo mi się nie podoba. Jadę od Katowic, nigdzie, ale to nigdzie nie spotkałem informacji o objeździe drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery w kierunku Olkusza czy też Krakowa. Nigdzie takiej informacji nie było. A objazd powinien być właśnie od tamtej strony wytyczony, no myślę, że A cztery, a następnie S jeden przez Sosnowiec. Nigdzie na terenie Dąbrowy dotychczas jeżdżąc, mając, a jeżdżę przecież po Dąbrowie, bym powiedział, bardzo dużo, nigdzie nie widziałem oznakowań na Krajowej dziewięćdziesiątce czwórce, jadąc właśnie od owego Krakowa czy Olkusza, aby był objazd w kierunku Czeladzi, Siemianowic, właśnie poprowadzony przez dziewięć czwórkę i czy to przez osiemdziesiątkę szóstkę, czy dalej, czy dalej A cztery. Nigdzie. A te znaki, choćby nawet były zasłonięte, przekreślone, już od jakiegoś czasu powinny na tych drogach się pojawić. Nie ma nic, nie ma nic, żadnej informacji. Nie mówiąc o tym, że znowu dzisiaj, powtarzam kolejny raz datę, dziewiątego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, godzina piętnasta siedem, nie ma tu żadnego ruchu na tym skrzyżowaniu. Nie ma ani pół wzmianki o planowanym remoncie. Nie ma ani pół, ani fragmentu znaku, jakoby takowy remont miał się tutaj za chwilę zaczynać. Nie ma nic. Jest dokładnie tak, jak było rok, dwa i dziesięć temu. Jest identycznie. Nie zmieniło się kompletnie, kompletnie nic.